Witam was moi poddani, jam jest Alpaka Albert Byt Idealny i specjalna Albertowa ramka, specjalny taki film, w którym chciałem wam podziękować, ponieważ już w tym momencie zostały wbite wszystkie potrzebne rzeczy, żebym ja, Alpaka Albert Byt Idealny, w końcu zaczął zarabiać pieniądze na YouTubie. Teraz od wspaniałej administracji YouTube'a zależy to, kiedy zostanie włączona mi monetyzacja dla najlepszego kanału. Chciałbym, żebyście wiedzieli o tym, że nie zapomniałem o was, że jesteście dla mnie najważniejsi, że kocham was ponad wszystko, moi poddani. Pamiętajcie, żeby rozsławiać moje imię. Chciałbym być pierwszą maskotką w Polsce, która wbije milion subskrypcji. Mam nadzieję, że mi się to uda. Pamiętajcie, żeby polecać ten kanał, bo będzie najlepszy. Już jest najlepszy. 3 filmy, 20 tysięcy subskrypcji ponad. Nie wiem, czy jakakolwiek maskotka w Polsce osiągnęła taki wynik potężny, jak ja osiągłem tutaj właśnie. Także pamiętajcie o tym, żeby subskrybować, łapkować w górę, żeby polecać innym, pisać tylko i wyłącznie sensowne komentarze, które będą pod ten, jak to się nazywa? Kurczę, czekajcie. No, żebyście po prostu mnie chwalili ogólnie, bo jestem najlepszy. Droga administracja YouTube'owa, mam nadzieję, że dzionek macie udany i jak najszybciej sprawdzicie mój kanał, że jest legitny pod względem monetyzacji i będziemy wspaniale współpracować ze sobą na linii twórca YouTube. Chcę być najlepszym waszym twórcą, pomóżcie mi to zrobić. A wam, widzowie wspaniali, moi poddani, życzę wspaniałego dnia. Pamiętajcie, że o was nie zapomniałem. Niedługo lecimy na pełnej i robimy cudowne filmy. Pamiętajcie, że jak nabijemy 50 tysięcy subskrypcji u mnie i u Bober Bob, o, u Bobera Boba, to... Sorry, zapomniałem, a on mnie promuje. Przepraszam, Bober Bob, ja... Buziaczek dla ciebie ogólnie. Jak nabijecie po 50 tysięcy subskrypcji u mnie i u Bobera Boba, to wtedy nagrywamy dla was Bedwarsy. A wiem, że czekacie na to zwierzęce duo, które zniszczy wszystkich w Bedwarsach. Także pamiętajcie, żeby subskrybować, łapkować, zaznaczyć dzwonek, wejdźcie też w ustawienia ogólnie u was i sprawdźcie, czy na pewno macie tam jeszcze ustawione, bo tam trzeba też ustawić, żeby dzwoneczek prawidłowo działał. Także kacę was moi poddani, żegnam was. No i na razie, cześć. No, cały czas jeszcze nie umiem pożegnania, ale się kiedyś nauczę, także kopytko dla was, cześć.